Siema widzowie, witam wszystkich serdecznie. <clears throat> Dzisiaj nagrywamy sobie specjał z okazji 20 subskrypcji. Właściwie to mamy już 20, 21. Wielkie dzięki za wsparcie. Według ankiety, którą wpuściłem, były 4 głosy, z czego jednoznacznie zagłosowaliście na gierkę Natural Disaster. Z tego powodu właśnie dzisiaj ją gramy. Więc dobra, pod poprzednimi odcinkami wbijaliście ponad 300 wyświetleń, więc wielkie dzięki za to. I bez zbędnego gadania w takim razie przechodzimy do grania. Dobra, a więc zaczynamy następną rundę. Let's go. Jej, wesołe miasteczko. Ale fajnie, mogę to nacisnąć? Chyba nie działa. Ale to jest takie fajne do klikania, dobra. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Chyba co to jeszcze jest? Mamy jakieś fajne atrakcje. Kiedy będzie jakieś coś się działo? No to mamy jakiś czat. Co to było? Czy przyszło jakieś tsunami? Wulkan eruption? Czyli mamy wybuch wulkanu. Dobra, gdzie ten cały wulkan? A nie wystarczy, że się po prostu schowam za czymś? I nic nie trafi? Nie chcę tu siadać. Okej. Dobra. Jeszcze chowam gdzieś. O, karuzela! Jej! No tak karuzela w trakcie erupcji wulkanu. Wio kasztanka! Jupi! Kocham żyć w Polsce. Chyba słuchajcie, widzowie, ta nuta. W sumie to dużo się tam nie dzieje. W tej rundzie. Jakaś taka mdła ta runda. Podobno da się tam wskoczyć. Po co mi próbować? Wow, jaki fajny. Dotknę, co się stanie, jak dotknę. Aha! No, takie ciężkie życie w Madrycie. Nudna ta runda, jakaś taka mdła była. Chyba czekam na następną. Dajcie coś lepszego niż wybuch wulkanu, co to było w ogóle?
Przecież to jest tego. Wybuch wulkanu to jest level beginner w Polsce. Nie, czekaj. Gdzie były teraz? Chwila, gdzie były teraz wybuchy wulkanu? Chwila, znowu to wesołe miasteczko? Dobra, tym razem idziemy się pokąpać w miejskiej wannie. Zaraz, zaraz, czemu ona pływa? Co? Co? Ta. Meteor shower? Aha, no. Ja się chowam. Yo, czy to są kraboburgery? Niemożliwe! Witam w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy robić kraboburgery. Chce pan kupić kraboburgera? Nie? Proszę wyjść z kuchni, przepraszam bardzo. Ale przepraszam bardzo, co pan robi? Czy pana coś boli? Wie pan, że to jest wstęp tylko... Wie pan, że to jest tylko dla mnie wstęp? Tutaj nie można wchodzić, wie pan w ogóle, że bla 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 i w ogóle. Jakaś taka mdła ta gierka. Przyzwyczajony jestem. Żyję w Polsce. Lecimy w Matrixa. Yo. Ale jumpscare, brawo. Dobra, dobra, dobra. Jej, brawa. Aplauz. Co to? Chłopie, co to za szok? Baler. Baler! Nie, ja nie mogę. Stop talking about baller. Bro. Co teraz? Park Walk. Nie wiem, czemu to się nazywa Park Walk. Ale War Criminal. O kurde, ale fajne. Aha. Wybornie. Nawet nie wiem, jak to się stało.
W sumie to słyszę jakieś kaszłanie, ale nawet nie wiem, co tam się dzieje. I tam widzę, że ktoś lata. Lino Belpanio? Lino Belpanino. Świetnie. What the fuck? Znaczy no, family friendly content, ale co to jest? Mhm. Czemu ona pływa? Czemu ona jest chora w ogóle? Czemu ona na mnie kaszle jakimś shitem? Co to jest? Kurde, war criminal. Te. Czyli bombę. Ej, ale fajny outfit. O kurde. Fajny outfit. Yo, tutaj mamy jeszcze bardziej fresh outfit. O. Okay. Dobra, mamy kolejną mapkę. Park przyczep. Czemu ty latasz? Znaczy, pływasz? Jak tego. Nie była dobra z fizyki. Jak to się mówi? Girl math. Burza? Idą chmury. Co to będzie? Czy to będzie burza? Czy to będzie grad? Nie wiem. Najlepiej chyba do budynku iść w ogóle. Gdzie oni idą? Co oni wszyscy idą na górę? No i na tym polega ta mapka. W sensie przynajmniej to, co się teraz dzieje. Kto zbudował flood? Flash flood? Co? O nie, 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 nie. To wolę jednak chyba wyżej wejść. Ale chcę to zobaczyć. Mat. Fajny drip w ogóle. O, okej, dobra. Ciekawe mapy. Ciekawe, ciekawe wydarzenie. Znowu dodam jakąś muzyczkę, bo znowu ta gra nie ma żadnej muzyczki. Jak zwykle wszystko człowiek musi sam robić. Aha. Świetnie! Znowu mnie walony Lord Dripierz wywalił w kosmos. Nie no, ja nie mogę, co to jest w ogóle? Ja żyję czy nie, bo nie mam HP i jestem tu sam. Jezus Maria, kocham tą grę. Świetnie! Przybrzeżny, szybki przystanek. Słucham?
Excuse me? Dobra, słuchajcie, jestem. Musiałem dostosować grę, bo nie dawała mi wyjść z podziemi. Ej. Ej, wiecie, jaka katastrofa by do tego pasowała? Samolot. <clears throat> Family friendly content. W ogóle. Ta. Jezus, ale długo się ładują te mapy. W ogóle czemu tam się nic nie... A, bo to jakaś choroba jest zainfekowana. To po co dają w ogóle jakąś mapę? Że to można przetrwać na tego. Na niczym właściwie. Co? Gówno. <clears throat> Family friendly content. A to co to jest? Community member. Owner. Wybornie. No kurde, załaduje się to kiedyś? Dobra, chyba nam się ładuje. Bezpieczeństwo drugie. Aha, to ma być mem? Znaczy powinno być pierwszorzędne, ale jest drugorzędne. Yo, kopara! Yo, koparka? To ja też chcę koparkę. Burza? To się w koparce schowam. Yo! Drifty koparką! Ale trickshoty. Drifty. Ja pierdzielę! Ale stunty! No i znowu umarłem. Znowu mnie nie załaduje. Dobra, wiecie co, widzowie, skończę na ten odcinek. Sorki, że nie było odcinków w piątki, ani w piątek, ani w sobotę. Tak czy siak, dzięki, wielkie dzięki, Boże święty, nie mogę się mówić. Wielkie dzięki za oglądanie, siema, cześć, elo.